Gość Radia Jard.
W Radiu Jard gościmy Adriana Łuckiewicza, burmistrza Wasilkowa. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie Państwa, witam serdecznie Pana redaktora.
Porozmawiamy sobie o ciekawych wydarzeniach w Wasilkowie, ale także o inwestycjach. Ostatnio zmienił się teren nad zalewem. Powiedzmy trochę o tym, jak ta inwestycja przebiegła.
Bardzo istotne zmiany nad zalewem. W sumie można powiedzieć, że nastąpiło trochę przedefiniowanie tego obiektu. Tak jak kiedyś plaża znajdowała się tutaj od ulicy Białostockiej. No ja stwierdziłem, że z drugiej strony zalew ma znacznie większy potencjał i są znacznie większe możliwości, jest przyjemniej, ciszej, widok jest zdecydowanie lepszy. No i właśnie od tej, można powiedzieć, północnej strony zalewu wykonaliśmy szereg naprawdę sporych prac. Powstała plaża.
Mhm.
Tutaj ona będzie też objęta oczywiście opieką przez ratowników, tak więc będzie ratownik zapewniony. Powstała tężnia solankowa, naprawdę spora, myślę, że robi wrażenie. Poza tym spory plac zabaw, jeszcze takiego placu zabaw w gminie Wasilków nie mieliśmy. Powstały trzy boiska do piłki plażowej, więc czy w siatkówkę, czy w piłkę nożną plażową również tutaj będzie można grać. Wypożyczalnia sprzętu wodnego, toalety, ale także też zaplecze dla kamperów, więc tutaj też pole kamperowe w Wasilkowie rusza, także szereg inwestycji w sumie z różnych dofinansowań, bo zarówno z Polskiego Ładu uzyskaliśmy dofinansowanie na powiedzmy tą główną część zadania, natomiast jeśli chodzi o czy to ten plac zabaw, czy boiska do piłki plażowej, to dofinansowanie za pośrednictwem lokalnej grupy działania Puszcza Knyszyńska. Także już teraz to jest naprawdę fajny obiekt, gdzie ludzie chcą spędzać czas, przychodzą czy indywidualnie, czy całymi rodzinami. I czternastego czerwca będziemy mieli okazję go oficjalnie otworzyć podczas Dni Wasilkowa. Właściwie startujemy o godzinie czternastej trzydzieści. Już teraz na tą sobotę Państwa zapraszam.
No właśnie, jakie atrakcje przygotowaliście w tym roku?
Znaczy, wystartujemy z ulicy Kościelnej, będzie to wspólny przemarsz z mieszkańcami, z naszą orkiestrą, z naszymi mażoretkami, a od piętnastej zaczynamy oficjalną część już na Zalewie. Poza wręczeniem nagród w ramach loterii podatkowej, tak, bo tutaj wyróżnimy, znaczy zwycięzcy otrzymają swoje nagrody. Mamy, myślę, atrakcyjne zespoły na Dniach Wasilkowa. Najpierw wystąpią te nasze zespoły lokalne, natomiast później będą takie zespoły jak Racisowa, Jamal czy Red Lips. Także myślę, że fajny wieczór przed nami. Właściwie popołudnie i wieczór zapowiadają się w Wasilkowie.
Będzie się działo całkiem sporo, to tym lepiej chyba, że ten teren nad zalewem udało się tak otworzyć tuż przed tymi dniami.
Tak, to znaczy właściwie nawet Dni Wasilkowa jakby w tym, w tym momencie odbędą się w trochę innym miejscu niż zazwyczaj, no bo Stwierdziliśmy, że to jest fajna okazja, żeby to wszystko ze sobą e, połączyć i hucznie, tak, i hucznie e, otworzyć ten zalew, naszą naprawdę sporą inwestycję, a warto powiedzieć, że e, plany co do zalewu są jeszcze dalsze.
Trochę rozpromować. Mhm.
Planujemy kolejne przedsięwzięcia, czy to związane z wodnym placem e, zabaw. E, warto też powiedzieć, że nad tym zalewem e, będzie gastronomia, więc tutaj będzie można zjeść, posilić się, będą również napoje, także
Duże uderzenie w turystów, tak patrzę, jeżeli chodzi o Wasilków.
jestem przekonany, że tak.
Mhm. Tak, no to my także na to liczymy, że to się faktycznie uda. Pierwsza okazja podczas Dni Wasilkowa, ale także tych okazji do odwiedzenia Wasilkowa będzie jeszcze więcej w czerwcu, między innymi maratony kresowe.
Dokładnie tak. Zapraszam też Państwa na duże wydarzenie rowerowe w regionie, maratony kresowe dwudziestego dziewiątego czerwca. Do tej pory corocznie można powiedzieć, że bierze w nich udział pięciuset uczestników. Świetna zabawa, bardzo sympatyczni, otwarci ludzie. Warto zawitać do Wasilkowa również na tę okazję.
I warto w Wasilkowie mieszkać chyba, tak się zastanawiam, biorąc pod uwagę to, że macie też sporo inicjatyw przeznaczonych tutaj dla mieszkańców właśnie, także dla tych młodszych w ramach szkolnego budżetu obywatelskiego. Od niego sobie zaczniemy, bo za chwilę także porozmawiamy o tym głównym budżecie. Najpierw od szkolnego zacznijmy. Podsumowań czas.
Czas podsumowań. Co do szkolnego budżetu obywatelskiego, no to utwierdzam się w przekonaniu, że jego organizacja była świetnym ruchem. Mamy frekwencję wręcz niesamowitą, bo osiemdziesiąt siedem procent uczniów wzięło udział w głosowaniu, czyli ponad tysiąc dwieście uczniów z naszych szkół wzięło udział w tym szkolnym budżecie obywatelskim.
Mhm.
Zgłoszono rekordową liczbę projektów, jak dobrze pamiętam, były to aż dwadzieścia dwa projekty z różnych szkół. Więc no, jak się spojrzy, że frekwencja jest osiemdziesiąt siedem procent, to to w sumie nigdzie nie ma nawet takiej frekwencji w żadnych wyborach.
A jakie to są projekty, powiedzmy?
To znaczy ten szkolny budżet obywatelski dzielimy na trzy nasze szkoły i w każdej z tych szkół może zwyciężyć jeden projekt, nazwijmy to duży, o wartości do trzech tysięcy złotych i drugi nieco mniejszy do tysiąca złotych. No i to jest piękna sprawa, bo tutaj młodzi ludzie sami nam sygnalizują, pokazują, co jest dla nich ważne i potrzebne i wygrywają różne przedsięwzięcia, czy to na przykład poidełka, czy szafki na plecaki, czy też tutaj...
Mhm. Jak w amerykańskich szkołach.
Tak, <laughs> tak, można tak powiedzieć.
Mhm.
Czy też po prostu takie miejsca, gdzie uczniowie chcą spędzać czas, wypocząć sobie troszeczkę na przerwie. Też na przykład doposażają w ten sposób, w jakiś sposób salę komputerową, tak? Na przykład w Studziankach stwierdzili, że podkładki pod myszki są im potrzebne, dlatego myślę, że wartościowa sprawa, tutaj nie ograniczamy naszych młodych mieszkańców i pewnie pojawiają się pomysły, na które No jednak trudno by było wpaść, bo jednak najlepiej potrzeby znają sami mieszkańcy.
Mhm. A jakie pomysły będą mieli mieszkańcy w budżecie obywatelskim w Wasilkowie?
Swoje potrzeby. E, już mówimy o tym dużym, tak?
O tym dużym, tak.
E, rusza jedenasta edycja. E, od pierwszego czerwca już e, wystartowała, także zachęcam Państwa tutaj do e, śledzenia, do zgłaszania swoich e, pomysłów i inicjatyw. No i tutaj szereg przedsięwzięć, które przez te dziesięć lat zorganizowaliśmy, jest naprawdę olbrzymi.
No właśnie.
Są to zarówno jakieś miejsca do rekreacji, plaże, e, place zabaw, e, ale też na przykład w, w, w ostatniej edycji zwyciężyła e, ławeczka, która upamiętni księdza Wacława Rabczyńskiego. E, myślę, że istotną postać e, z perspektywy tutaj Wasilkowa na naszej historii. Często jest to też sprzęt strażacki, jakaś poprawa na przykład stanu boiska lekkoatletycznego. Różne, naprawdę różne przedsięwzięcia przez te lata się pojawiały. Jestem przekonany, że były wartościowe. Właściwie zaczynało się od parku linowego w Wasilkowie.
Mhm.
Tak.
A jaki budżet mamy w tym roku?
W tym roku jest to kwota sześćset tysięcy złotych. My tradycyjnie ten budżet obywatelski dzielimy na trzy części, więc z jednej strony jest to część miejska, która dotyczy jakby samego Wasilkowa. Tutaj projekty na maksymalną wartość stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Jeśli chodzi o część wiejską, projekty tutaj mamy do trzydziestu pięciu tysięcy złotych. No i też mamy taki element w postaci budżetu zielonego. Tutaj może wygrać jeden projekt o wartości trzydziestu tysięcy złotych.
Wnioski można składać, pewnie trochę pomagacie jako urzędnicy, żeby takie wnioski złożyć.
Oczywiście jesteśmy otwarci, jakby świetnie jak jest pomysł, warto też do nas się wybrać, pomożemy w jakiś sposób oszacować wartość, tak, tych kosztów, które wiążą się z danym projektem, no bo mamy też świadomość, że dla kogoś, kto może postanowił to zrobić po raz pierwszy, nie jest to łatwe, dlatego podchodzimy z pełną otwartością.
Mhm.
No i myślę, że ten budżet obywatelski też jest tą wartością, że często pozwala sygnalizować potrzeby, które no może nie są takie oczywiste.
I do tego zachęcamy, żeby te potrzeby swoje sygnalizować i brać udział w rozwijaniu miasta Wasilków. I na stronie internetowej miasta i gminy Wasilków w w w kropka wasilków kropka p l będzie można znaleźć pewnie więcej szczegółów na ten temat.
Dokładnie tak, także już teraz zachęcam. Myślę, że kolejna ciekawa edycja przed nami. No a ja jestem przekonany, że warto stawiać na te rzeczy, które aktywizują naszych mieszkańców. No poza tymi budżetami obywatelskimi, o których wspomnieliśmy, też uważam, że świetnie działa nam inicjatywa lokalna. Już też kilka przedsięwzięć w ten sposób zorganizowaliśmy. No a co do tego budżetu obywatelskiego, też mamy taką platformę do konsultacji twój wasilków kropka P L. Tam również przeprowadzamy taki proces deliberacji, gdzie można wyjść ze swoim pomysłem, omówić go z innymi, być mhm. może nawiązać jakieś sojusze i jeszcze w jakiś sposób, nie wiem, udoskonalić ten projekt, żeby był jeszcze bardziej atrakcyjny.
Mówił Adrian Łuckiewicz, burmistrz Wasilkowa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, pięknego dnia, pozdrawiam Państwa.
Gość Radia Jard.